Prezydent Nawrocki ma cudownych kolegów. Właśnie się okazało, że jeden z nich, zatrzymany w Niemczech, Patryk M., złożył wniosek o azyl polityczny w tym kraju. O co dokładnie chodzi i jak oceniam całą sytuację, o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Słuchajcie, niesamowicie z jednej strony no, zasmuciła mnie, a z drugiej rozśmieszyła sytuacja związana z Patrykiem M., tak zwanym Wielkim Bu. Jest to osoba, do znajomości z której przyznawał się kiedyś prezydent Nawrocki, która też z prezydentem robiła sobie fotki, która no, podkreślała, że ich znajomość ma charakter czegoś więcej niż po prostu okazjonalnego cześć raz na kilka lat, że faktycznie oni są, albo przynajmniej byli kiedyś kumplami, że pozostawali w takiej no, koleżeńskiej relacji. I ma to o tyle niepokojący wymiar, że Patryk M., no prawie dwa miesiące temu już, został zatrzymany przez policję w Hamburgu na lotnisku, kiedy postawiono mu zarzuty, czy pod pretekstem potem postawiono mu zarzuty wzięcia udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, handlu narkotykami oraz kradzieży samochodów. I teraz postanowił, że zawnioskuje o azyl polityczny w Niemczech. No ponieważ uznał, czy w zasadzie jego obrońcy uznali, że rzekomo sytuacja polityczna w Polsce nie sprzyja obiektywnym warunkom do procesu, obiektywnym warunkom działania wymiaru sprawiedliwości, no bo Patryk M. mógł być traktowany jako ktoś w cudzysłowie polityczny albo jakiś element gry politycznej. I bardzo śmiesznie i bardzo celnie skomentował to premier Tusk, który tam napisał, czy powiedział w którymś ze swoich materiałów, że on jeszcze rozumie potrzebę azylu, po czym no, stwierdził, ale że u Niemca. No i <laughs> faktycznie, biorąc pod uwagę narrację ludzi, z którymi zapewne miał kontakt i którymi się otaczał Patryk M., którzy pewnie na Niemcy jako państwo i na Niemcy jako też naród patrzą bardzo sceptycznie, no to jest to w pewnym sensie przewrotność losu, jest to trochę ironia taka sytuacyjna, że teraz Patrykowi M. przyszło prosić o wsparcie, przyszło prosić o pomoc rząd Niemiec. Ale to jest właśnie ten śmieszny wymiar tej sytuacji. Natomiast ten wymiar nieco mniej zabawny, ten wymiar poważniejszy, polega na tym, że <clears throat> najwyraźniej Nawrocki przez całą swoją karierę, przez cały swój życiorys zawodowy i towarzyski miał bardzo specyficzne grono znajomych, mówiąc bardzo delikatnie. Byli to ludzie o kontrowersyjnej przeszłości, O kontrowersyjnym stylu bycia. Ludzie, którzy nie uwiarygadniają Nawrockiego jako osobę w stu procentach bez skazy, i też mówię bardzo delikatnie, z oczywistych powodów. I ja jako komentator, teraz mówię o tym głośno, a kiedyś mówiłem o tym bardziej w rozmowach prywatnych podczas jeszcze kampanii prezydenckiej, że byłbym bardzo zaniepokojony, gdyby się okazało, że większość wyborców z tych, którzy pójdą w drugiej turze do urn wyborczych, postawi na człowieka, który miał w swoim otoczeniu takie właśnie jednostki. I zanim ktoś powie, no ale to przecież dawno i nieprawda, nawet jeżeli teraz Nawrocki, znaczy inaczej, nawet jeżeli kiedyś Nawrocki miał z nimi kontakt, to być może już ten kontakt nie istnieje albo jest bardzo słaby. Tylko sytuacja teraźniejsza nie determinuje całego otoczenia, czy nie determinuje wpływu, jakie to otoczenie może mieć już post factum na Nawrockiego jako prezydenta. Ponieważ to nie jest tak, że można jednym telefonem czy jednym es em esem do danej osoby wygumkować całą swoją przeszłość, wygumkować to, z kim się przebywało, z kim się utrzymywało znajomość, kto na nas jako człowiek i człowiek na człowieka wywierał wpływ, w jaki sposób ukształtował nasz styl bycia, nasz charakter, nasze poglądy. Więc nawet gdyby się okazało, że Nawrocki już z Patrykiem M. kontaktów żadnych nie utrzymuje, to sytuacja w ten sposób nie ulega większej zmianie. Ulega co najwyżej lekkiej korekcie, ale nie ulega daleko idącej zmianie. I z tego powodu ja jako obywatel, jako Polak czuję się zaniepokojony tym, po pierwsze, kogo wpuściliśmy do Pałacu Prezydenckiego, po drugie, jakie ten człowiek ma poglądy i jak funkcjonuje już teraz jako prezydent, a po trzecie, kto jego poglądy kiedyś kształtował, z kim przebywał, z kim utrzymywał kontakt, kim się otaczał i, idąc już dalej taką siatką, z kim ci ludzie mieli pośredni kontakt. Wątek tych słynnych ustawek, do których chyba nawet Nawrocki się wprost przyznał, że no, brał udział w pewnych wydarzeniach o charakterze kibolskim, on już sam w sobie, mimo że nie jest najgorszy z możliwych w jego, w jego w cudzysłowie spowiedzi ze swojego życia, on już sam w sobie był bardzo, bardzo niepokojący z tego powodu, że popatrzcie, ktoś, kto był przez innych kiboli brany na ustawki, to nie mógł być człowiek z zewnątrz, ani człowiek stosunkowo nisko w hierarchii tych grup kibolskich. To musiał być człowiek zaufany, to musiał być człowiek, którego <clears throat> z perspektywy właśnie tych grup nie obawiano się wpuścić w takie środowiska i w takie okoliczności. Więc w tych grupach Nawrocki najprawdopodobniej nie był jakimś, wiecie, byle jakim szeregowcem w cudzysłowie. Tylko w tej strukturze dość, no umówmy się, nieprzyjemnych osób musiał być stosunkowo wysoko.
I jeżeli ktoś taki jak Patryk M. utrzymywał kontakt z Nawrockim, to musiał mu w, jakiś sto- w jakimś stopniu ufać. Musiał uznać, że z Nawrockim warto ten kontakt utrzymywać, warto się spotykać, warto robić zdjęcia, warto jakoś tę znajomość podtrzymywać. I znowu, jak to świadczy o prezydencie? Bo ja teraz nie przypisuję mu jakichś, wiecie, nagannych czynów, chociaż dopuścił się na przykład w kontekście kawalerki, tak, to jakby było naganne moralnie i naganne etycznie. Niekoniecznie prawnie, chociaż tutaj też są kontrowersje na przykład wokół tego aktu notarialnego, czy wokół tego poświadczenia u notariusza i wo- wo- wokół tego, co Nawrocki deklarował, a co potem było potwierdzane, no ale powiedzmy, że to jeszcze na gruncie prawnym może być weryfikowane, więc nie wchodzę w te tematy. Bardziej wchodzę w tematy tego, jak te znajomości i te zagadnienia z historii człowieka później determinują jego postawę, jego funkcjonowanie tu i teraz. Powtarzam, nawet jeżeli te znajomości są już historią w jego życiorysie, a nie czymś, co trwa dalej. I jest mi bardzo przykro, <clears throat> że wielu Polaków postanowiło swój głos oddać na takiego człowieka, bo nawet jeżeli ktoś w taki bardzo, wiecie, już turbooptymistyczny sposób podszedł do tematu w następującej, w następującej perspektywie, no, że Nawrocki się zmienił, że on przeszedł taką dziwną drogę, że się wywodzi z takich środowisk, no ale teraz wyszedł, wyrósł na, w cudzysłowie, porządnego człowieka. Nawet gdyby tak było, to po pierwsze historia z kawalerką pana Jerzego przekreśla taką argumentację, że on tak jest świetny, jest w ogóle nieskalany, że odkupił jakieś swoje błędy z przeszłości. A po drugie, jest to podejście infantylne, ponieważ zakłada, że można postawić w pewnych momentach życia grubą krechę i powiedzieć, tu jestem ja z przeszłości, tu jest ta krecha, tu jest to wydarzenie przełomowe i tu jestem ja obecnie jako ten nowy, lepszy, nieskazitelny i tak dalej. To nigdy tak nie działa. Po prostu. Z kim przebywasz i kto cię otacza w takim sensie towarzysko-znajomościowym, to jest jeden z fundamentów tego, kim jesteś teraz i kim będziesz za jakiś czas. I dlatego mam olbrzymie, czy czuję olbrzymie zaniepokojenie tymi doniesieniami na temat Patryka M., bo to pokazuje, z kim Nawrocki kiedyś miał do czynienia, z kim utrzymywał kontakt i z kim pośrednio, powtarzam pośrednio, my jako obywatele musimy teraz się mierzyć i z jakimi sytuacjami musimy się konfrontować.
Naprawdę sytuacja jest kuriozalna, jest skandaliczna, jest czymś, z czym Nawrocki być może się, wiecie, tak oficjalnie, publicznie nie rozliczy, no bo ta sprawa, jakby w tej sprawie nie ma strony w postaci kancelarii prezydenta czy Nawrockiego, tak, to jest normalna sprawa. Tam jakby strony postępowania są zupełnie inne. Ale chodzi mi o sam fakt odcięcia się takiego, wiecie, wizerunkowego, takiego P R-owego. Jeżeli Nawrocki takiego gestu nie wykona, przynajmniej w minimalnym stopniu, to będzie to pośrednim przyznaniem się do tego, że on do Wielkiego Bu ma jakieś, nie wiem, luźniejsze podejście, bardziej pobłażliwe. No i to jest kolejna rzecz, która powinna ludziom nieco mm, ostudzić pozytywne emocje czy pozytywne y, poglądy dotyczące oceny prezydenta Nawrockiego. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Dajcie znać, jaka jest wasza perspektywa, jaka jest wasza opinia na temat Wielkiego Bu, na temat Nawrockiego, na temat osób, które być może się wokół prezydenta kiedyś kręciły. Może się już nie kręcą, ale to pozostaje w sferze spekulacji. I w jaki sposób wy interpretujecie te znajomości. Jest to dla mnie bardzo interesujące. Standardowo proszę Was również o zostawienie lajka, subskrypcji, komentarza. To pomaga mi rozwijać swoją twórczość i iść do przodu. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się i wyczekujcie kolejnych materiałów. Na razie.